Dolecieliśmy do Hiszpanii, jesteśmy w Alicante. Teraz czekamy na znajomych, którzy nas odbiorą z lotniska. I pierwsze kroki kierujemy na dobre jedzonko i pyszną kawę, bo na pewno dzisiaj e, troszkę zabalujemy, w sensie na pewno nie pójdziemy wcześniej spać, więc mocna, dobra kawa, no ale przed tą kawą koniecznie jakieś super, super jedzenie, także jest ciepło, ale myślałam, że będzie cieplej. No ale nie jest źle, nie narzekam, jest super, także czekamy i lecimy jeść.
Chwilowo jesteśmy w Alicante, gdzie pierwsze kroki kierujemy na szybki posiłek, ponieważ mieszkanko, w którym się zatrzymamy, jest oddalone o około sto dwadzieścia dwa kilometry od Alicante.
Dzień dobry moi drodzy, jest poniedziałek, a my rozpoczynamy nasz krótki wypadzik. Jak wiecie, jesteśmy w Hiszpanii. Przylecieliśmy wczoraj, mieliśmy lot z Warszawa Modlin do Alicante. Z Alicante tutaj do tego mieszkanka, w którym jesteśmy, musieliśmy przejechać no, trochę kilometrów, około półtorej godzinki drogi. No i dzisiaj mamy w planach wybrać się do miejscowości Cartagena. Wybraliśmy dzisiaj transport kolejowy, także musimy się szybciutko zebrać. Ja już dopiłam kawkę, jeszcze się ogarnę. Śniadanko już zjedzone. Lecimy teraz na dworzec, który jest dosłownie siedem minut spacerkiem stąd. No i wsiadamy w pociąg i lecimy do miejscowości Cartagena. Pogoda na razie, nie chcę nic na ten temat mówić, może to się zmieni. <laughs> Także do zobaczenia później. Słoneczko się przeciera, mam nadzieję, że nas nie zawiedzie i wyjdzie spoza tych chmur. No i tak będzie wyglądał cały dzisiejszy dzień. Chodzimy sobie, spacerujemy. Pogoda no, mogłaby być lepsza oczywiście, no ale ja nie narzekam. Cieszę się tym, co mam teraz tu i teraz. W danym momencie dla mnie jest super. Fajnie, że tutaj jestem. Za chwileczkę idziemy na kawkę, bo dla mnie to już jest pora drugiej kawki. Jest godzina szesnasta zero pięć. Pierwszą kawkę piłam wcześniej rano, druga kawka to już jest ten moment, więc idziemy na dobrą kawkę. Później prawdopodobnie jakiś lunchik, może wczesna kolacja. No i mieliśmy jeszcze płynąć Ranem dzisiaj, no ale z racji tego, że pogoda jest taka niepewna, za chwileczkę może zacząć padać, yy, kompletnie zrezygnowaliśmy z tego pomysłu, więc może jutro, jutro ma być troszeczkę cieplej. Ja mam nadzieję, bo ja większość ciuszków, jakie wzięłam tutaj na wyjazd, a nie wzięłam ich za dużo, natomiast te, które wzięłam, to są takie koszulki na ramionczkach, bardzo, bardzo cieniutkie, <laughs> także cieszę się, że mam chociaż sweter. No ale nic, od jutra ma być cieplej, mam kostium do opalania, mam daszek przeciwsłoneczny i japonki. <laughs> Także mam nadzieję, że jeszcze przed wyjazdem ym, y, sobotnim zalegnę na plaży i złapię troszeczkę słoneczka i ciepełka hiszpańskiego. Także idziemy na kawkę. Jesteśmy w centralnym miejscu Cartageny. Olbrzymi platan. Niesamowite są te drzewa. Tak sobie myślę, ile to musi mieć lat. Ciekawa jestem, jak liczy się wiek takiego platanu. Nie wiem, czy dobrze to odmieniam. Platan, wiek platanu. Mam nadzieję, że tak, ale zobaczcie, e, jakie to drzewo ma niesamowity pień. Jest gigantyczne. Jaka ja jestem przy nim maleńka. <laughs> Cudne, piękne drzewo. Kawał historii. To drzewo musiało widzieć naprawdę wiele. Zmierzamy do głównej uliczki. Jesteśmy na głównym deptaku Cartageny. Jest fajnie, bardzo ładnie, klimatycznie. Są takie miejsca, które ja bardzo lubię, czyli takie wąskie uliczki, kamienne posadzki. No one są trochę śliskie, jak deszcz zaczyna padać, ale generalnie tworzą bardzo fajny klimat. I ja się bardzo dobrze czuję w takich miejscach, także idziemy?
Cartagena to wiekowe miasto położone w rejonie Murcja w południowo-wschodniej Hiszpanii. Miasto liczące ponad ćwierć miliona mieszkańców jest pełne życia dzięki między innymi studentom studiującym na tutejszym uniwersytecie, ale także turystom, którzy przyjeżdżają tutaj bardzo często na popularne festiwale. W okresie letnim przypadają dwa festiwale. Festiwal Morza w czerwcu i w lipcu festiwal muzyczny, a w listopadzie jeden znany fanom oryginalnej kinematografii Festiwal Filmu Morskiego.
Przyszliśmy na kawkę i powiem tak, ja jestem zmarznięta, ubrałam się za cienko i naprawdę już marzyłam, żeby usiąść w ciepłej kafejce I napić się gorącej kawy, bo jest zimno. Jesteśmy teraz w ogóle bardzo blisko portu, więc tutaj już w ogóle bardzo, bardzo wieje. Tak więc myślę, że ta gorąca, duży kubek, e, duży kubek gorącej kawy to jest to, o czym w tym momencie marzę. Także wybieramy kawkę, pewno już nos czerwony, ręce skostniałe. <laughs> Kurde, Hiszpania! Jesteśmy po kawce, rozgrzani, ale jest coraz zimniej, bo zbliżamy się do portu. Nie jest ciepło. Ciekawe, czy temu panu jest też tak zimno. Marzniesz? Zagrzej mnie, piękny rycerzu. <laughs> Powiedział, że mam mnie gdzieś. No dobra, piąteczka i spadamy. Hiszpania, cholera. Hiszpania! To miała być moja gorąca Hiszpania. <laughs> Jest cieplutko, jest cieplusieńko, jest bardzo ciepło. Udajemy, że jest upał, udajemy, że świeci słoneczko. Tak na mnie działa kawa. <laughs> Teraz pójdę na lody. <laughs> O nie, nie pójdę na lody. <laughs> Ojejku, głupawka. Przy wodzie jeszcze cieplej, jest jeszcze cieplej przy wodzie, walczę. Pójdę, pójdę nad tą wodę. <laughs> Chodźmy nad wodę. Teraz wskoczę i ochłodzę się. Mm, jak gorąco. Uch. <laughs> No dobra, wystarczy. Zdecydowanie wystarczy i zdecydowanie chcę wracać.
W porcie naszą uwagę przykuła monstrualnych rozmiarów rzeźba z brązu przedstawiająca skulonego nagiego mężczyznę. Jest to pomnik z roku dwa tysiące dziewiątego autorstwa Wiktora Ochoa, upamiętniający ofiary terroryzmu. Mimo tego, że byliśmy już bardzo zmarznięci, postanowiliśmy pokręcić się jeszcze trochę po uliczkach Cartageny. Natknęliśmy się na przygotowania do parady poprzedzające wieczorną procesję z okazji Wielkiego Tygodnia w Hiszpanii. Obchody Wielkiego Tygodnia w Hiszpanii to nie tylko religijna celebracja, ale też odzwierciedlenie lokalnych tradycji poszczególnych regionów miast i miasteczek.
Na ulicy spotkałam muzyka grającego na skrzypcach i jak się okazało, był z Ukrainy. Poprosiłam, czy mogę zobaczyć jego skrzypce, bo wyglądały bardzo ciekawie. W środku było mnóstwo monet powrzucanych do pudła rezonansowego. Wzięłam instrument, oczywiście za jego zgodą, zagrałam parę dźwięków, no i bardzo zatęskniłam za swoimi skrzypcami, które zostawiłam w domu i których nie zabrałam na ten wyjazd.
Opuszczamy powoli Cartagenę, kierując się do dworca kolejowego, skąd odjedziemy do miejscowości, z której przyjechaliśmy, a mianowicie do Torre Pacheco. Tu po zmroku miasto nabiera pięknych barw, wygląda jeszcze bardziej magicznie, no i zaczyna się prawdziwe życie nocne.
Wracamy. Jesteśmy z powrotem w pociągu, wracamy, mimo tego, że było za zimno. To uważam, że ten dzień był bardzo udany. Zobaczyliśmy paradę, bo dzisiaj jest święto tutaj, więc jakaś atrakcja nam się trafiła. Było fajnie, także wracamy do domku, będziemy się teraz rozgrzewać ciepłą herbatką. <laughs> No i co, jutro też jest dzień, jutro kolejny dzień atrakcji, odpoczywamy. No i do zobaczenia jutro. Pa!